Witam wszystkich na kanale i zapraszam na krótką analizę, a dzisiaj spółka ASBIS jest tą, na którą spojrzymy. Spółka, która podczas dzisiejszej sesji myślę, że poradziła sobie stosunkowo dobrze. Ktoś powie, no raptem jak można nazwać spadek rzędu siedem siedem setnych procenta dobrą postawą? No to ja powiem, że w porównaniu z tym, co dzisiaj działo się na całym rynku, no to właśnie taka postawa bliska neutralnej, no bo to praktycznie brak zmienności, raptem jeden grosz, taka zmienność dzisiaj nominalna na, na wartości jednej akcji Asbisu, no to ta postawa wtedy w porównaniu z całym rynkiem moim zdaniem dzisiaj pozytywna. No ale co tutaj na wykresie się działo i co, i co się dzieje aktualnie? Mieliśmy lukę dużą spadkową dwudziestego czwartego lutego. Ona oczywiście została bardzo tutaj ładnie i prawidłowo domknięta. No i po domknięciu typowy sygnał rozpoczęcia ruchu w drugą stronę. Dwie świeczki z podobnymi szczytami, nieomalże takimi samymi. Tutaj mieliśmy piętnaście osiemdziesiąt, a tutaj mieliśmy piętnaście osiemdziesiąt cztery, więc no to typowy sygnał odwrotu, tak też się stało. I tutaj zadziałały te wsparcia w okolicach między dziesięć a jedenaście złotych, jedenaście złotych tutaj podczas tego pierwszego dołka, a okolice dziesięć siedemdziesiąt podczas tego dołka jeszcze tutaj niższego. No i właśnie od tego dołka obserwowaliśmy taki ruch wzrostowy, chyba najdłuższy, biorąc pod uwagę właśnie tą siódmego marca, powiedzmy sobie mniej więcej, jako taki moment odbicia kursu z tego minimalnego osiągniętego poziomu, no to jednak ten trend, który tutaj został zapoczątkowany mniej więcej w połowie czerwca, trwał on do prawie że połowy sierpnia, więc prawie że dwa miesiące tutaj mieliśmy dobrej postawy walorów ASBIS i wzrost z okolic właśnie tych jedenastu już wcześniej wspomnianych do prawie że siedemnastu złotych, więc to jak najbardziej postawa prawidłowa, no ale tutaj nastała korekta, jak na razie bardzo płytka, bym powiedział, i respektująca jakieś poziomy wsparcia. I właśnie do tych poziomów wsparcia chciałbym teraz przejść. Mamy tutaj wyznaczony tą niebieską linią wsparcie w okolicach czternastu czterdziestu. Ono broniło się tutaj przez kilka sesji. Trwała walka z tym poziomem, poziom się obronił, nastąpiły wzrosty, wzrosty do tego poziomu praktycznie już trzeci raz obserwowanego. Pierwszy raz miało to miejsce w okolicach dziesiątego sierpnia, drugi raz tutaj pod koniec sierpnia i właśnie trzeci raz teraz w połowie, w połowie września. Trzecia próba przejścia takich okolic między szesnaście a szesnaście siedemdziesiąt nieudana. No i wróciliśmy do do tego wsparcia ponownie, a mówię tu właśnie o tym poziomie czternaście trzydzieści, czternaście, czternaście czterdzieści. Wydaje się, że ten poziom na ten moment, biorąc pod uwagę dzisiejszą sesję, się broni. Dzisiejsza sesja wyciągnięty dolny, dolny cień, również obroty troszeczkę zwiększone. Koniec końców ta świeczka zielona, no i zmienność prawie że, prawie że zerowa. Pytanie, czy kolejna, kolejna sesja przyniesie podobną postawę, jaka była obserwowana tutaj na początku września, czyli dwie, trzy, może nawet cztery sesje będziemy krążyć wokół tego poziomu wsparcia po to, aby ponownie się od niego oderwać z większym impulsem, czy może jednak będzie tutaj obserwowana jakaś postawa negatywna i stanie się tak, że po na przykład dwóch, trzech sesjach nie uda się obronić tego poziomu i walory zdecydują, że, że zawrócą i ponownie na przykład skierują się w stronę dwunastu, dwunastu złotych. No, powiem tak, że w tym momencie ta szansa moim zdaniem to takie sześćdziesiąt do czterdziestu jednak dlatego, że odbiją od tego poziomu w górę. No, jeżeli weźmiemy pod uwagę właśnie to, że dzisiaj walory poradziły sobie naprawdę nieźle, porównując to z całym rynkiem. WIG dwadzieścia stracił dzisiaj jeden i siedem dziesiątych procent, M WIG czterdzieści prawie dwa i dwie dziesiąte, S WIG osiemdziesiąt dwa i sześć dziesiątych, więc no ta postawa nie zas-, nie, nie zachwyca na pewno nikogo, no chyba że ktoś gra na spadki, no to wtedy rzeczywiście może być zadowolony. Natomiast w przypadku Asbisu, ci, którzy liczą na odbicie, to myślę, że dzisiejsza sesja jest takim sygnałem pozwalającym myśleć o tym, że kolejne przyniosą, przyniosą ruch podobny do tego, jaki obserwowaliśmy na początku września, czyli na przykład wzrost w okolice szesnastu, szesnastu złotych. Taka jest moja ocena walorów Asbis i tej sytuacji, jaką obserwujemy na wykresie aktualnie. A w tej analizie to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do obserwowania kanału, oglądania innych materiałów i oczywiście do komentowania, pisania w komentarzach swoich spółek, do analizy też do tego gorąco zachęcam i do subskrybowania kanału. Do usłyszenia. Cześć!